A co to? Tyle straży pożarnej jedzie? Ciekawe, co się stało. A pewno zaraz ktoś do sklepu przyleci, to mi powie.
Dzień dobry, słyszała pani, co się stało?
No właśnie nie, co takiego?
Stodoła Wieśka się pali.
Mój Boże, co ty, dziecko, gadasz?
No mówię pani, ogień taki wysoki, chyba na 50 metrów.
Wiechu tam krówska trzymał, ciekawe, czy w ogóle zdążył je wypuścić.
Niestety, wszystkie się usmażyły.
Co ty gadasz? Boże, co za tragedia.
Ale Wiesiek się cieszy.
A przepraszam bardzo, a z czego ten skrytoholik się cieszy?
Przyjechali z McDonalda i zabrali usmażone krowy.
Z McDonalda?
Tak, będą z nich mięso na burgery robić i ludzie gadają, że ponoć dużo za nie zapłacili.
No tak, no przecież 100% wołowiny.
A i Wiesiek jeszcze mówił, że miał ubezpieczoną stodołę i dostanie duże odszkodowanie.
No ale swoją drogą to ciekawe, co się stało, że taki pożar.
Słyszałem, jak ludzie gadali, że widzieli go w nocy z baniakiem benzyny.
Podpalił stodołę, żeby dostać kasę z ubezpieczenia?
No właśnie, chłop ma łeb jak sklep do interesów. Do widzenia.